Powiedz, kiedy zaczynasz kręcić.
Ok.
Jedziemy sobie autostradą w kierunku
Może.
Liverpoolu generalnie, bo jedziemy nad morze. I po prostu co zauważyliśmy na drodze? No, zjawisko niespotykane, bo raczej nie spodziewałem się nigdy w życiu, że na angielskiej autostradzie zobaczę ten widok, który przed chwilą za chwilę zobaczycie wy. No, facet zmienia pas. Doganiam. Przede mną jest duży Fiat na polskich numerach. Podjedziemy bliżej do tego Fiacika. Duży Fiat z rejestracją LPU. Skąd? Skolnicze?
Nie wiem.
Skolnicze.
Jakieś usługi, coś tam.
Dobra, to się ja go wyprzedzę, zacznij go filmować i filmuj też malucha. To jest duży Fiacik, proszę bardzo, elegancki. Anteną CB, kolesie tam sobie siedzą, nie?
Śpią.
Śpią. I najlepszy maluch. Maluszek, no ja pierdzielę. Jak takim maluchem w ogóle tutaj przyjechał, jak w ogóle, wiesz, on się nie rozpadł, nic się z nim nie stało normalnie, nie? No masakra, nie? No i tyle, no i zdziwiony jestem, że tak się stało, nie? Tyle, nie? W tym temacie chyba.